sto trzydzieści kilometrów do celu. Niestety nie jest to autostrada, tylko krajóweczka, których nienawidzę, ale jestem busem, więc i tak nie mam szans za bardzo nic wyprzedzić, więc sobie jadę spokojnie, spalanko przynajmniej będzie niskie. Rogatki podniesione, świateł nie ma i co? I pociąg zahamuje przed tym, przed przejazdem? Ale śmiesznie. <laughs> W ogóle jaka sytuacja? Co to jest za pociąg? To coś dla Tymona. Nie mam pojęcia. I co tu teraz się będzie działo? Wszyscy stanęli, bo chcieli przepuścić pociąg, pociąg też stanął. Sytuacja niecodzienna. Jest aktualizacja, lampy zaczęły migać. O, i się opuszczają rogatki. No kurde, i widzicie to? Skoro teraz pieszy ma pierwszeństwo nad samochodem, to może zrobimy tak, że samochód ma pierwszeństwo nad pociągiem i to on teraz będzie stawał. Bo dlaczego by nie? I można jechać. A tu jest chyba po prostu jakiś wjazd do czegoś i to dlatego tak działa troszkę ręcznie, ale to tak wiecie, w formie żartu było powiedziane. Postój pierwszy zaliczony. Zwykły M O P, e, miejsce obsługi podróżnych. Tak się nawet dowiedziałem, że tak się skrót rozszyfrowuje. Gdzieś tam zawsze na znakach to się widziało. I co? E, poogarniane, pokąpane, woda uzupełniona. Misja na dzisiaj to ogarnąć się przede wszystkim, bo ja potrzebuję tam raz na jakiś czas taki dzień ogarniania się. Przede wszystkim pralnia. Mam już znalezione miejsce, no i, i następny przystanek to jest właściwie to miejsce z tą pralką. Break and Wash się nazywa ta sieć tych takich pralek, jak pralkomat to się nazywa chyba nawet, więc no, jadę tam. dwanaście minut i czternaście kilometrów przede mną. Teoretycznie to tutaj, gdzieś w środku. Po wczorajszych poszukiwaniach to ta pianka to tragedia. Wczoraj zasnąłem w nocy i nie wyciągnąłem jej, ale teraz się tu przewietrzy, będzie w porządku, buty tak samo. No trochę taki... Nie, zresztą komu to przeszkadza, że tu się buty suszą. Bez różnicy. A korzystam z pralki, więc y, wolno mi. Tak korzystając z tego, że już jest pralka, to przepiorę sobie dosłownie wszystko. No, najwyżej wyjdą dwa prania. Trudno się mówi, czas dzisiaj na ogarnięcie się y, mam. W ogóle wam chyba nie mówiłem, dlaczego tu przyjechałem, po co, ale to się dowiecie niedługo. Natomiast łóżeczko chcę ładnie zrobić, żeby było świeże, wszystkie pościele. Czy wejdzie w jedną pralkę? Mam nadzieję, że tak. Zobaczymy, bo ta pralka jest dosyć duża. dwadzieścia złotych pranie, dziesięć złotych suszenie. Nie ma tragedii. No i trzeba będzie zrobić dwa prania. Jedno, nie ma szans pomieścić dwóch toreb. Te pralki jednak są dosyć małe. trzydzieści pięć minut teraz jest nie moje. Kabina mniej więcej wysprzątana, wszystko ułożone, ale mi wpadł do głowy jeden pomysł i muszę sprawdzić, czy to tutaj jest, bo wydaje mi się, że to mijałem.
Dobrze mi się kojarzyło, myjnia. Może by te pianki przemyć na myjni, sito i tak dalej, bo to glonami teraz wali. A tak to? Wyczyściłoby się. Chociaż tu i tak zaraz będzie padać, już czuję kropelki na sobie. Nawet takim pustym busem wiele rzeczy się dowiedziałem jadąc. Po pierwsze, nigdy więcej takich materiałów jak to. Przecież to kurz tak trzyma, ja po trzydzieści razy w jednym miejscu robię i kamera tego nie uchwytuje. Ale tutaj jest masakryczna ilość kurzu. A przecież ja tym autem jestem ile? Nie, trochę ponad tydzień w podróży i już jest taki kurz, pył, który się w tym trzyma i nie da się tego wyzamiatać. Trzeba by mieć jakiś odkurzacz, to najlepiej jeszcze z tą taką turboszczotką, takim, z tym kręcącym się włosiem. No tragedia, tragedia. To jest jedna rzecz, a druga rzecz to to, że z tyłu, no to już chyba mówiłem, chcę mieć ciepłą wodę do prysznica zewnętrznego, bo zazwyczaj wszyscy mają tylko zimną do opłukiwania na przykład tam detektora. Albo jakichś innych kółek, innych pierdół takich, co się do wody bierze i się na nich pływa. Mam sprytny plan. Przecież tutaj jest to takie szelka, nie wiem jak to się nazywa. W każdym razie można sobie tam jedzenie ogarnąć i są stoliki z prądem. Przecież ja sobie mogę kupić obiad, żeby nie iść tak na krzywy ryj, bo to już by było niemiło tak kraść prąd, po prostu iść i podłączyć. Ale jak sobie kupię obiad, popracuję na laptopie i w tym czasie naładuję sobie stację, to chyba się nikt nie obrazi. To jest na tyle mało, że to nie wiem, czy nawet yy, złotówkę będzie kosztowało napełnienie tego. Więc nie mam tutaj wyrzutów sumienia i tak zrobię. Tak szybko zjadłem, że aż nie nagrałem. trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt siedem strzela kosztował obiadek. Dewole, ziemniaki i coś tam jeszcze. A ja idę, bo mi się pranie w tym czasie zrobiło. Ostatnie suszenie. czterdzieści minut jestem wolny. To pranie po tej suszarce i tak jest mokre, nie? Ale patrzcie na to, co majster wymyślił. Sznurki rozwieszone. Banalny pomysł, nie można go skomplikować i ulepszyć. To patrzcie teraz. Aktywny system napinania liny. No, czy można to lepiej wymyślić? Nie można. Zawsze jak się coś powiesi, to potem to wisi. A tu proszę. Jak struna. Bo się napina. No dwieście I Q. dwieście. Jak nie więcej. Piękna sprawa. Taki kamper i to po roku budowy. Tyle w życiu zdziałać już. No ten sznurek, przecież to jest mistrzostwo świata, mistrzostwo.
Wiedzie pani, mówię, na stację, naprzeciwko stacji to.
No nareszcie, bo ja już tu korzenie zapuszczam. Suche? Względnie. Praktycznie suche. Może być. Doschną w busie. I jest świetnie. Wyschnie, wyschnie. To już jest suche, ale jest takie wilgotne, niefajne, a tak to będzie takie suchutkie całkiem. Rozwieszam je zawsze ładnie, żeby nie trzeba było prasować, to nie będą pogniecione, jak tak sobie będą wisiały. No i co? Ciekawe, czy podczas trasy się nie urwie system napinania linki. Mam nadzieję, że nie. Fajnie, podoba mi się, jest przynajmniej śmiesznie. Przytargałem stację dziewięćdziesiąt osiem procent. Teraz mam spokojną głowę. Mam... Chodź tu, paprochu.
Co to za latające dziadostwa? Proszę to tu wziąć. Teraz mam święty spokój z prądem na co najmniej pięć dni. No i znowu wleciał, dobra, nieważne. Mam wody zapas na kilka dni i spokojną głowę przede wszystkim. O to mi chodziło. Jadę dalej, a nie! Jeszcze pianki. dziewiętnaście minut, dziesięć kilometrów do Auchan, na takiej galerii, nie pamiętam jak ona się nazywa, zawsze tam stoję, jest fajny parking obok. Kręcę się w okolicy Gdyni P K P, Gdynia Główna, bo mam pewną osobę do odebrania, ale no to będzie bez kamer wszystko, więc tego nie zobaczycie. Będę musiał ukrywać na YouTubie, żeby nie było widać wizerunku. To jest ten parking przy galerii Riviera. Ci bardzo wytrwali, napiszcie, jak ktoś jeszcze pamięta, jak tu odpalałem Mazdę na pych ze dwa trzy lata temu. Nie pamiętam już, kiedy dokładnie to było. Ale no tak, to ten parking i ta sama galeria. Czy ja zamknąłem samochód? Nie zamknąłem, bo wywieszałem pianki. Teraz mogę zamknąć i iść sobie na jakieś zakupy. Tylko ktoś, kto jeździ kamperem, mnie zrozumie, jakie to jest fajne uczucie, jak masz wszystko raz, że zrzucony kibel, ja akurat go nie mam, napełnioną wodę i zrobione pranie. To są trzy rzeczy, gdzie jak ktoś ma to w kamperze, to jest humor zrobiony w stu procentach. Przyszedłem tu po odświeżacze, takie domowe powietrze, takie ck, ck, bo w aucie teraz pachnie autem. Wiecie, każdy zna zapach takiego ciepłego auta zostawionego na słońcu. A ja chcę, żeby pachniało jak w domu. I szukam takiego. Są takie, co wiecie, się psika, nawet są te wkłady do tych takich automatycznych psikaczy. Wybór taki, że człowiek nie wie, co robić, wziąłem takie. Pamiętam, że kiedyś takie coś miał chyba Irek, który mnie uczył jeździć ciężarówką i że to ładnie pachniało. A wezmę. Dokładnie w takich samych to pudełkach było. Taki żelowy pypeć, no przecież każdy to widział. Nie, ładnie pachnie. Trochę jak w kiblu w sumie. Bo to chyba jest do kibla. Hm. Znowu straciłem część dnia przez deszcz. Sierpień nad morzem to nie jest dobra pogoda. Tam widać jeszcze te chmury, które były i wreszcie mogę się zająć e, no, robieniem porządku z tej gorszej strony, tej tylnej, tej bardziej zabrudzonej. Najważniejsze to będzie ogarnąć to, bo tu stoi jeszcze morska woda i to wszystko trzeba będzie wypłukać. Jak mam teraz zapas wody, to wszystkim się tym mogę zająć. Przyjechałem na najbliższą, chyba najbliższą myjnię przy dworcu. Może, może i w sumie nie. Dwa złote powinno wystarczyć. A, no i brakło mi rąk. To ja bym poprosił spłukiwanie, bo ochrony lakieru w detektorze i piankach, yy, piankach pływających, sitach, yy, siatkach nie potrzebuję. Dobra, biorę się za mycie.
Teraz ładnie, czyste, pachnące i bez glonów. Za cztery złote, muszę wam się przyznać, bo tutaj odliczało czas i jak ja sobie ustawiałem kamerę, to mi praktycznie wszystko zżarło. Dotarłem na dworzec i na jakiś czas się wyłączam. Na jakiś czas mnie nie będzie. Nie wiem, czy dzisiaj coś jeszcze nagram. Jeżeli nie, no to, to do widzenia. Jeżeli coś nagram, to to zobaczycie. Prawdopodobnie teraz dwa trzy dni na polach kempingowych. Coś innego niż normalnie. Trochę cywilizacji będzie. Dobra, kończę, bo już ta godzina się zbliża powoli. Dzień dobry w dniu kolejnym. Wczoraj próbowaliśmy jeszcze gdzieś znaleźć jakieś miejsce na polu kempingowym, ale kurde, po, o dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej to tam nie miałem serca ich męczyć o, o miejsce, dlatego kimnąłem się tutaj, na takim parkingu. To za mną to nie jest kamperek, to panowie przyszli kosić chyba cmentarz, który jest tam obok, za mną właściwie. A to, co tu widać, to droga do Władysławowa. I to dosłownie ostatnie kilometry, bo tu jest chyba ostatni Orlen przed Władysławowem. Lubię tu spać. Co prawda jest głośno i na Vanlife tak średnio, tak tylko na jedną nockę, ale jest kibelek na stacji, no żyć nie umierać. Spróbuję się w ten korek gdzieś tam jakoś wbić. I co, no mam nadzieję, że widzimy się już na polu kempingowym. W Chłapowie są dwa najpopularniejsze takie pola. Horyzont i Lazurowe. I zawsze tam są kamienie, w których szukamy. No i tam chciałem stanąć, ale nie było nigdzie miejsca. Udało mi się to czterysta metrów dalej. Własna parcela na polu kempingowym. Bez kampera. Tak też się da. A tak poważnie, to za ten kawałek ziemi trzeba zapłacić sto trzydzieści złotych. I tutaj nawet chyba nie ma przyłączenia żadnego. No pewnie, że nie ma nic. Po prostu za kawałek ziemi. Osoba po trzy dyszki. No, tak to wygląda. I troszkę klepiska. Muszę wszystko tutaj powyjmować, zanim pójdę na plażę. Dzisiaj dzień bez poszukiwań, ale jutro Chylusia zaprosić i w te jego ulubione kamienie, bo to Chłapowo. Tutaj zawsze coś jest, tylko się ciężko kopie. Wyszliśmy na plażę i idealne warunki, ale ja dzisiaj bez detektora, aż piecze, piecze i to ostro. E, od jutra mają być fale, no i od jutra się umówiliśmy z Chylozaurem na takie grubsze poszukiwania. Ale no co, no zobaczymy jak wyjdzie. Nie no, boli. Boli i to mocno. A ile ludu? Wszyscy coś mogą zgubić. No i proszę, obozowisko trzeba zwijać. Klapeczki całe w piochu. Dobrze będzie. Zachmurzyło się, za dwie godziny ma padać akurat. Sam raz pogoda do zejścia. No i to jest ta różnica. Wraca człowiek do busa i zamiast gdzieś się rozstawiać i myć pod małym ciśnieniem, to można sobie wszystko wziąć, wziąć sobie szampon i iść ładnie, dosłownie za tą ściankę. Tam są ładne prysznice, można się wykąpać, zresztą zaraz wam pokażę. Kiki zawsze nagrywa prysznice na kempingach, będę teraz jak Kiki Świat. Po lewej damskie, po prawej męskie, tutaj w ogóle jakieś zlewy, jakby coś człowiek chciał gotować, ale ja gotować nic nie chcę, ja chcę się wykąpać. Ludzik, ludzik, dobra.
W środku no co? Prysznic jak prysznic. Jedną sobie taką komorę wezmę. Trochę mało haczyków, bo te haczyki mają średnią ilość zębów. Tutaj jest, o, przynajmniej jakiś jest. Tutaj też łamią się. Szkoda. Od razu lepiej. No to nie ma porównania w ogóle do kąpania się gdzieś tam w aucie z tymi pompkami, z ograniczonym ciśnieniem, z ograniczoną ilością wody. Nie ma podlotu żadnego. Dobra, ogarniam się, suszę to wszystko i co? Widzimy się pewnie już gdzieś na mieście. Tawerna u pirata. Z dwa lata temu byłem tu z Michałem. Jak Michałowi smakowało, to znaczy, że musi być dobrze, bo tak to to nie wiadomo jak to wybrać. I cztery siedem na Google to chyba też całkiem dobry wynik. Po tym ile tu jest ludzi, to faktycznie można stwierdzić, że chyba dają dobrze jedzenia. Trochę przysępiłem i danie dnia było z darmową grochówką, więc no co no, wziąłem. No i danie główne. Właściwie to dwa. Wszystko za osiemdziesiąt złotych. Naprawdę można polecić. Yy, jak to się nazywa, nie pamiętam. Coś tam pod piratem. Smażalnia ryb u pirata. Trochę trzeba odejść z drogi, ale jest dobrze. To nie ma w ogóle podlotów do kebabów z Brygady Kryzys. Za kebaba teraz trzeba dać trzydzieści pięć ziko i człowiek tak trochę się naje. A tu za osiem dych, za osiemdziesiąt chyba pięć, za dwie osoby jestem najedzony do fulla. No coś pięknego. Tawerna, jak to? U pirata. Chłapowo. Naprawdę warto. Niestety resztę dnia to już się w busie spędzi. Zaczyna lać, co zresztą widać i w sumie to do dwudziestej trzeciej będzie padać, więc już dzisiaj to można o dniu zapomnieć. No taka to już pogoda w sierpniu nad polskim morzem. Ale cena jak za Grecję. Dzień dobry w dniu kolejnym. Kąpanko z rana. Ja już gotowy i powiem wam szczerze, to jest mój ostatni w życiu raz na polu kempingowym. Pierwszy busem i ostatni. Tragedia, ale to wam opowiem później. Jak senior. Cyk i niech się robi. Śniadanie, gofry, typowo morskie. Dobrze, niedobrze? Raz można. Ale raz. Goferki z bitą śmietaną. Miały być jeszcze z owocami, ale świeżej dostawy owoców nie było, więc zaproponowali nam jednak bez, bo owoce by były wczorajsze. Gofry pojedzone, trochę posiedziane, ale no ile można siedzieć w busie, trzeba się troszkę wyrwać, dlatego wyszliśmy sobie na spacer na molo do Władysławowa. Po drodze porty. Port we Władysławowie zawsze ma jakiś taki klimat. W ogóle zawsze te łódeczki mają klimat. Dodatkowo jeszcze porysowali jakieś tam murale związane z historią Kaszub, czy też Polski ogólnie, bo też tam były takie elementy wojenne, pływająca łódeczka, cudowny widok. No nie zawsze musi być ta kamera dwadzieścia cztery na dobę gdzieś tam przy mnie, czasem można się przejść tak po prostu bez niczego. Na koniec cała podróż była zwieńczona pysznym obiadem i no te paragony grozy to chyba się kończą, bo kolejny obiad i to taki dosyć spory za no niecałe czterdzieści złotych, więc jeżeli chodzi o te paragony grozy, no to albo ludzie naprawdę chodzili w jakieś dziwne miejsca, albo po prostu to wszystko to były tam clickbaitowe tytuły, gdzie ktoś tam za rybę dawał sto sześćdziesiąt złotych, chyba że sobie wziął dwa kilo. Koniec tego leniuchowania, ostatni dzień i ostatnie poszukiwania na plaży. Takie luźne, luźna godzinka, maksymalnie dwie, jeżeli będzie coś wychodziło. Miały być poszukiwania z chylozaurem w wodzie, ale nie ma fal i tych poszukiwań też nie było. Za to wieczorny grill z chylozaurem już będzie, bo no mówiłem o tym, że pola kempingowe nie są dla mnie i nie są dla mnie. <laughs> Dlatego mimo tego, że mam zapłacone za dwie noce, to wyjeżdżamy stąd i jedziemy spać do Chylusia, bo o wiele lepiej niż, niż tutaj, tym bardziej, że jest zaproszenie, żeby przyjechać na grilla wieczornego. No nie, no wiecie, płaczące dzieci, ludzie pijący w naczepach, głośni do późnych godzin. Może i narzekam, może i jestem jakiś taki trochę odludek, ale no oczekuję po takich wakacjach na, w busie, na takim van life'ie troszkę spokoju i czegoś innego, a nie takich cienkich parcel i odgrodzeni trzydziestoma centymetrami żywopłotu czy tam innych drzewek. E, widzimy się na plaży. No, ludzi nie ma za wielu. W sam raz, jakie w ogóle miejsce do obserwowania wszystkiego, co tutaj się dzieje. Tamtymi schodami będziemy złazili. I teraz pytanie, w stronę Władka czy w lewo, tam gdzie nikt nie chodzi, ale też się niewiele osób opala. Chyba w stronę Władka będzie sensowniej. Pierwszy wykopany sygnał, grosik na szczęście i to taki typowy żelazny sygnał kopnięty z czystej ciekawości, bo jest tu pusto. Nie ma praktycznie nic. Chyba tu nie będą zbyt owocne poszukiwania. pięć ziko z tego dołka się w końcu przyfarciło. I tym razem nawet ja sita nie mam i nawet nie nagrywam jak podejmuję, tylko wyciągam już wyjęte. Mam kopaczkę. Jak ładnie widać te dziurki. I to nie wiem, czy mi się uda uchwycić e, gniazda jaskółek. O, jedna wleciała właśnie na środku. Tu któraś wyleciała. Fajnie to wygląda na tym klifie, jak one sobie zbudowały. Jak pszczoły, jak osy w tym ducato. Wyleci jeszcze. O, wyleciała przed chwilą. Tu wyleciała, tu też. Widać je. Złotówa? Jaka ładna. dziewięćdziesiąty czwarty. Stara. No to dobrze. Yy, świeżenka. Pierścionek zaręczynowy zgubiony gdzieś koło koca. Także akurat jest fajna opcja poszukania. czterdzieści sześć. czterdzieści sześć. Jest! <laughs> Do, do kogo to? Z taką znajdką.
Proszę bardzo.
Dzięki serdeczne.
Wakacje uratowane, jak co.
Uratowane, dzięki. No to...
Nie ma sprawy.
Powiedz coś, powiedz coś fajnego będzie na kanale pewnie, na
Na jakim kanale?
Spoko, ja, ja, ja tak obcinam, że nie ma głowy niczego, nie?
YouTubie.
<laughs> Także jest anonimowe.
Okej. Dzięki wielkie.
Nie ma sprawy, no akurat przejazdem się udało. Przejazdem, przechodzeniem.
<laughs> Dziękujemy.
Nie ma sprawy.
Puść Franiu rączkę.
Cyferki tu były bezlitosne. To nie może być nic innego. Na wyjściu, dosłownie chwilkę od wyjścia. dziesięć, jedenaście złotych znalezione detektorem i dwie dychy. Ja nic nie chciałem, bo i tak tam byłem po drodze, więc co to za problem znaleźć, ale symbolicznie dostałem, nie mogłem odejść bez, tak czy inaczej, musiałem wziąć. Nie, nie dało się przegadać. dziesięć złotych znalezione i to tak fartownie w tych dwóch piątkach. No zawsze to coś. Ląduje to w puli z pudłem znalezionych pieniędzy. Ostatnie sprzątanie klapków i pomimo zapłaconego, to już chyba opowiadałem też, pomimo zapłaconej tej nocy uciekam stąd, bo no nie mam nerwów po prostu, yy, nie wytrzymuję. Ja tu za dużo ludzi dookoła wszędzie. Spokój na van life'ie musi być, nie zmieści się. Dobra, to będzie tak. Opowiem wam takie dwie historyjki. Pierwsza to to, że zostawiłem swój szampon pod prysznicem i poszedłem umyć zęby. Jak wróciłem, to mi ktoś ukradł szampon, <laughs> bo był w połowie pełny. Ale to już tam mniejsza o to. Natomiast, bo to tam ludzie, nie? Kamping nie ma na to wpływu. Natomiast nie rozumiem, jak można mieć pole kempingowe, kasować sto trzydzieści złotych za dobę za to, plus sześćdziesiąt złotych za dwie osoby i nie dać nawet porządnych haczyków koło prysznica. Kurde, jak ja bym miał taki kamping, to porobiłbym po, nie wiem, sześć haczyków do jednego prysznica, bo zawsze z tym jest problem. Kupił jakieś znierdzewki, które się raz przykręci na jakąś tam śrubę, szóstkę i nieśmiertelne jest. To oni robią po jednym haczyku na prysznic i to jeszcze taki najtańszy gówniany taki, wiecie, że odlew w środku to jest taki z takimi purchlami i wszystkie są połamane. No i biorę sobie nową bluzeczkę, wieszam, ale trzeba wszystko powiesić na jednym haczyku, spadła mi świeża bluzka do, tej, do tego bagna, które jest na dole i po bluzce. No kurde, jak można na czymś takim żałować? To mi się w głowie po prostu nie mieści, no. Nie, nie, nie. Van life tylko na dziko. E, wiem, że są wielbicieli kempingów i tej atmosfery, która tutaj jest, no bo jak ktoś jest towarzyski, to wiecie, tu do sąsiada pójdzie, tam do sąsiada i jest fajnie, ale nie, ja chcę na dziko. Ja uciekam. Dzień dobry, a co tam je na końcu tej drogi?
Co tam jest? <laughs> Panie, kur- tam nic nie ma.
Nic nie widać. A ja zabłądziłem i tu się pokręciłem trochę za bardzo.
Wie pan, no to auto trzeba zgasić, piwka się napić i przeczekać do jutra.
Ale proszę pana, ja potrzebuję dojechać tam, do Chylozaura.
Tam się nie jeździ. Tam hopy leją.
O matko. To niedobrze, za darmo można w pysk dostać. Półtorej kilometra dalej. Poszukujemy szamy.
Szamy, szamy, będziemy okababiać do przodu.
Tak, może wpadnie wtedy złoto.
Spróbujemy na odwrót.
Miejmy nadzieję.
Taka ciekawostka. Nie miałem pojęcia, że Tank Hunter ma swoją lodziarnię nad morzem. Fajnie.
Ale stanie, nie?
czterdzieści trzy numerek.
Stoi po prostu.
Ile za dwa małe kebaby?
Ja byłam na rowerze. Nie, spoko.
pięćdziesiąt trzy ziko.
Znaczy mnie
Połowa zjedzona, ale to był największy mały kebab, jakiego w życiu widziałem. Jest wielkości dużego. Ale to dobrze, bo w cenie małego. Jestem już po ciężkiej walce, ale mały kebab plus jedna czwarta małego jest nie do przejedzenia, nawet przeze mnie. A to jest naprawdę wyzwanie. Także kuźnia kebab w, w Karwi polecam. Zawsze mi wylatuje ta miejscowość, nie wiem dlaczego. Podróbka Polo Marketu. Olo Market. P zgubili.
No, no.
Filozaur, gdzie ty nas prowadzisz przez takie krzaczory?
Słuchaj.
Co masz na swoje usprawiedliwienie?
Im dłuższa droga do domu, tym lepszy sen.
Przynajmniej się wymęczymy po drodze. Takie krzaczory.
Kebaba przepalisz.
Po kolana.
Kep-, kepsa przepalisz.
Słusznie.
I pamiętaj, po lewej stronie jest kanał.
Tak. I to nie taki YouTube'owy.
No nie. <laughs> Ten wciąga bardziej.
To tyle na dzisiaj. Zapomniałem standardowo nagrać zakończenie, więc jeżeli ktoś lubi zawsze pożegnanie, to właśnie teraz ono jest. Na razie, do następnego. Do następnego kiedy? W niedzielę.